Breaking News Bus Simulator dwadzieścia siedem, czyli najświeższe informacje. Dosłownie niedawno otrzymaliśmy informację, że powstanie Bus Simulator dwadzieścia siedem. I słuchajcie, będzie to gra również stworzona przez polskie studio Simteract, znane z doświadczenia w tworzeniu wysokiej klasy gier symulacyjnych. Gra przeniesie cię w zachwycające lato na Półwyspie Iberyjskim, oferując niespotykane dotąd możliwości rozgrywki. W Bus Simulator dwadzieścia siedem zobaczymy najbogatszą flotę autobusów w historii dzięki nowym, oficjalnie licencjonowanym markom i modelom, a także kultowym autobusom z poprzednich odsłon. Bus Simulator dwadzieścia siedem będzie bazował na Unreal Engine pięć, czyli możemy spodziewać się naprawdę dobrej jakości, szczególnie graficznie, gry. Jak również liczyć na znaczący skok techniczny, który wyznaczy nowy standard dla tej właśnie serii. Niezależnie od tego, czy siedzisz za kierownicą lub spacerujesz po ulicach, czy a może jesteś pasażerem, miasto ze wszystkimi jego charakterystycznymi dzielnicami, ruchliwymi ulicami i imponującymi zabytkami czeka na odkrycie. A przypomnę, że będzie to lato na Półwyspie Iberyjskim. Bus Simulator dwadzieścia siedem będzie dostępny w trybie single player, ale również ze znajomymi w trybie kooperacji nawet dla czterech graczy. Na dzień dzisiejszy nie mamy jeszcze dokładnej daty premiery, ale patrząc na nazwę Simulator dwadzieścia siedem, będzie to w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Oby tak się stało. Tyle na dzisiaj. Już wkrótce kolejne informacje.